Ach, kiedyś to było. Tak. Cześć, z tej strony rawazemio i witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta, a dzisiaj, jak widzicie, gramy w Minecrafta, ale w takiego trochę dziwnego, starego na wersji zero kropka zero kropka dwadzieścia trzy a podłoga zero jeden. Tak, umiem czytać, to już jest bardzo duży plus. I teraz pewnie niektórzy z was zapytają mnie, skąd ja to mam, e, co inteligentniejsi albo bardziej roz-, rozglądający się zauważyli, że jestem w przeglądarce. I powiem wam tyle, odkryłem to niedawno, że możecie sobie wejść na oficjalną stronę Minecrafta classic kropka minecraft kropka net, tam macie na górze napisane, ewentualnie wam jeszcze w opisie pod filmem napiszę, jak ta strona się nazywa, albo dam wam linka, cokolwiek. I możecie sobie normalnie grać na takim świecie z takiej bardzo starej wersji. I możecie tu robić dużo rzeczy. Możecie na przykład stawiać bloki, ale możecie też niszczyć bloki. Wielofunkcyjność. No, a tak poza tym, no to możecie sobie tak grać i tu jest kilka ciekawych rzeczy. Więc najpierw się, chwilę, muszę trochę podbudować, e, do góry. Ja, dobra, chwila. Parkour, dobra. I to jest kilka ciekawych rzeczy. Na przykład możecie w takim starym Minecrafcie zmieniać sobie mgłę. Czyli macie normalnie, bez mgły, ale możecie mieć tak, i możecie mieć tak, i możecie mieć tak. I teraz możecie szukać Herobrine'a i straszyć małe dzieci. No. A pomijając to, możecie sobie tutaj kilka różnych rzeczy zbudować, nie wiem, cokolwiek. Przykład, mogę sobie zbudować, nie, nie niszczyć, chwila, mogę sobie, o, zbudować takie trzy bloki z kamienia nad pięć. Widzicie? Bogactwo. I de facto mogę cokolwiek zbudować. Mogę na przykład zrobić tutaj, nie wiem, e, zróbmy jakiś mini prosty domek prymitywny. No, na przykład, nie wiem, weźmy sobie drewno, postawmy jedno, tam drugie, trzecie, jedno, drugie, trzecie i tak dalej. E, dobrze. E, albo nie, wiecie co, nawet nie. E, zróbmy coś prawdziwego. Jak prawdziwy Minecraftowiec musimy tutaj zbudować prawdziwą, pod-, pierwszą podstawową bazę. Musimy zbudować naszą cudowną ziemiankę z dirta. To jest najlepsza baza, jaka istnieje. Zaufajcie mi. Okej. Teraz tak, tak, tak. E, tu jest nie się za szybko klikać, bo ta gra generalnie to nie jest najlepsza. Ale tak jak mówię, można na tym grać coś za darmo i z tego co wiem, to generalnie jest chyba dostępne na każdym komputerze, żeby sobie to po prostu otworzyć i grać. E, generalnie to jest po prostu stara wersja i to zostało zrobione, jak bodajże Minecraft miał swoją, e, swoje dziesiąte urodziny i po prostu można tak sobie grać. Nawet przez jakiś moment był multiplayer, ale nie działa. A przez jakiś czas padał mi się jeden dzień. No. Ale mamy już tutaj naszą piękną ziemiankę. I teraz tak. Nie wiem, jak to dokładnie działa, ale wiem, że jeżeli ja sobie kiedyś wyszedłem z tej gry i coś tutaj małego zbudowałem i znowu wszedłem, to tutaj zostało.
Więc nie wiem, czy to działa na komputer, czy jak na jednym otworzycie, to już tak zostaje, czy nie. Ale no wiem, że jakoś można to na pewno zapisywać. Można chyba zapisywać światy i je wczytywać, ale to chyba tylko na urządzeniu. Tutaj nie ma żadnych kont. Chyba. No, ale poza tym macie różne rzeczy typu Generate New Level i tutaj możecie sobie wybrać. Yy, mały, normalny i gigantyczny. To jest mały, ale możecie różne generować. Tylko jak znowu wygeneruję nowy mały, to będzie inny i to się nie zapisze. Ale jeżeli bym nie generował i został na tym, to tutaj to, co zbuduję, powinno zostać w teorii. No, to z takich ciekawych rzeczy. Ale teraz tak, to jest stary Minecraft, trzeba coś zrobić starego. E, tak, tu w ogóle jest bedrock, więc nie wyjdziecie. Tu jest blokada, a tu jest dziwna woda, ale patrzcie, do, jeżeli dobrze mi się wydaje, to jest nieskończona woda. Tak, widzicie? Źródło wody się nigdy nie kończy. Będziecie tak w nieskończoność płynąć, jakbyście... A też nawet tutaj nie mam wody przy sobie, ale jakbym mógł postawić wodę, to bym mógł ją gdzieś tam postawić, powiedzmy, i ona by zalała tak cały świat. No więc fajnie generalnie. Bardzo ciekawe. Możecie tak zrobić, o, i to będzie źródło wody. Tak, to jest stary Minecraft. Ale to tak samo, jeżeli dobrze pamiętam, działa z lawą. No tylko, że z lawą jest też problem, bo nie ma jej na powierzchni, ale ja bym proponował, żeśmy poszli ją sobie znaleźć. Więc po prostu się kopiemy w dół. Zobaczymy, czy będzie lawa. Pewnie nie. Ale chociaż ja nie wiem, czy na tej wersji była lawa. Mogła nie być, o, ale cudowne miejsce. Dobra, kopiemy się dalej. Mm, nie, nic dalej. E, o, dobra, już jest bedrock. No dobra, trudno. No, może też tutaj jest lawa, nie wiem, nie jestem pewien, nie znam się. Ale wydaje mi się, że jest lawa. Wydaje mi się, że jest, tylko... No nie wiem trochę, jak ją znaleźć, bo tutaj nie ma za dużo takich jaskiń faktycznie. To są takie małe przestrzenie na dnie jaskinie. Yy, o, znalazłem! Ja nie mogę umrzeć, prawda? Nie, nie mogę, jestem nieśmiertelny. Jestem jak Jezus, tylko że mogę chodzić po lawie, a nie po wodzie. Dobra. E, znalazłem nawet więcej lawy. Okej. A, tak. E, jeszcze więcej lawy. Co to jest tak dużo lawy? O, ciekawe. Tu jest powierzchnia chyba, tak. O, i też w ogóle jak widzicie są surowce. Jest żelazo, jest węgiel. Dużo tego węgla. Żelaza w sumie też dużo, strasznie dużo. Nie pytam, chyba kiedyś tak w ogóle nie było, że tych surowców zawsze była jakaś kupa gigantyczna. Ale nie wiem, wiem, że jest na pewno jeszcze tutaj złoto i to tyle. Ale no craftować się za bardzo nie da. Bo jak klikacie E, to nie działa. Tak, stary Minecraft. Dobra, wybudujmy się na górę.
I chcę coś zobaczyć. Gdzie jest woda? Tu jest woda, super. Niech ta woda ze mną pójdzie. Yy, I zaraz zobaczymy, czy... Okej, nieważne. Nie było tematu. O. Teraz gdzie była ta lawa? Bo tu jest... Tu jest woda, okej. A gdzieś tu chyba była lawa. Nie, nie pamiętam, gdzie była ta lawa. Wiem, że na pewno ekran trochę nie działa tak jak powinien. O, gdzie może być lawa? Nie, bo trochę za bardzo nie pamiętam, gdzie to było. Może tu? Nie, nie wydaje mi się. To nie tu. Dobra, tu było wejście. Teraz gdzie było wyjście? My gdzieś tu szliśmy. Eee, I teraz... Nie, no chyba wydaje mi się, że tu. Nie, bo chciałem zobaczyć, co się stanie, jak woda dotknie lawę. Ale z jakiegoś powodu nie widzę. Bo nie wiem trochę, gdzie jest lawa. Okej, tu jest trochę przestrzeni. Tak, gdzie jest jakaś lawa? Jeszcze raz musimy ją znaleźć. Ona tu gdzieś była, ja to pamiętam. Ona tu była. O, super, jest lawa. O, dobrze. I co się stało? Ja nie wiem. Um, zbagowało się chyba? Przynajmniej tak mi się wydaje. Nie, tu jest jeszcze lawa. Okej, jakby wypłynął na górę. Ja tutaj coś powstało, jakiś blok. A, bo to się chyba kamień jeszcze robił w tych czasach po prostu. Nie było obsydianu. Tak, tu się po prostu kamień robił. Chyba. No dobra. W każdym razie to tyle, co chciałem w tym odcinku. Generalnie no pograliśmy sobie trochę. E, gra ciekawa, tak jak mówię, każdy ją może otworzyć w przeglądarce. E, czy polecam, to już druga sprawa. Ale jakby komuś się już bardzo nudziło na lekcjach informatyki, to polecam. No. A poza tym to co? Ja mam nadzieję, że się spodobało i do zobaczenia w następnym odcinku już w normalnym Minecrafcie. No, cześć i pa.